Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Mamy nowy dzień. Wstawiłam sausage rolls i powiem Wam, że to są takie kiełbaski. Do piekarnika w ogóle wstawiłam, bo nie powiedziałam, gdzie je wstawiłam, czy do zamrażarki, czy je gotuję. No i to są takie kiełbaski w kruchym cieście i to jest też dosyć popularne w Anglii i stwierdziłam, że upiekę to dziewczynkom i wezmą sobie do szkoły. Do tego jeszcze aktimelki. No i tyle. I zawożę Lilę. Wczoraj jej w szkole nie było, dzisiaj już będzie. Czuję się już nieźle, trochę jeszcze ją głowa boli, ale jest okej. I tak zaczynamy poranek. Teraz jest kolejka do łazienki. Matysia umyła głowę, czeka na suszarkę, którą niechcący wczoraj zostawiłam w łazience. Tata się kąpie w łazience. I ja czekam też, żeby wziąć prysznic na łazienkę. Także przydałyby się dwie. Są dwie toalety u nas, ale nie są dwie łazienki, a wcześniej mieliśmy dwie łazienki i to jednak się sprawdza, bo przynajmniej tata chodził do jednej, cały czas brał prysznic, a my miałyśmy dziewczyny swoją. A teraz właśnie rano nam tata często wchodzi i mamy lipę, także trzeba zrobić jakiś plan chyba tego. Cześć Matyś!
Dzień dobry.
Dzień dobry, o, widzę, że już jesteś gotowa. Przyszłam pokazać twoje lampki, bo wczoraj pokazywałam Lili.
Mam włączyć, czy...
I możesz włączyć, zobaczcie, Matysia sobie uczepia je naokoło okna, przez co okno nie jest takie puste. Widzicie, ona ma czarne, szare i jasne i te szare się zlewają, jakby niebieskie były, prawda?
Jak nie są włączone, to niebiesko wyglądają.
A teraz same tak jakby białe i czarne trochę. Albo beżowe. Bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się. Matysia już czeka na swoją koleżankę. Zaraz przyjdzie. Tak, zawsze musi teraz rano, jak koleżanka do niej wpada, to co? Musisz zawsze rano sprzątnąć.
Sprzątać. I to jest właśnie dobre, bo najwyżej teraz...
<laughs> Wracasz i masz od razu posprzątane, no nie? Oczywiście tutaj jeszcze parę rzeczy jest, ale tu się szykujesz.
Tak, ale to jest okej, bo ja jeszcze się troszkę nie ale to zaraz...
No, tą kurtkę weź sobie gdzieś włóż, bo później wiesz, na kamp potrzebujesz.
Tutaj, żebym nie zapomniała jej.
No dobra, jeszcze się nie pakujesz, jeszcze ponad tydzień do wyjazdu.
Tak.
No dobra. Także miłego dnia życzymy Ci, Mati, w szkole. <laughs> Dzięki.
Pa.
Mamy drugą zgubę. Chodź, Lilusiu, przynieś szczotkę i cię uczeszę, dobra?
A czym?
Szczotką.
Ale nie, jaką?
<laughs> Piona. Tok myślenia Lili.
Ale jak?
Normalna szczotka, dwie gumki i dwa warkocze.
Nie. O, sorry.
Niedobrze?
Nie, pytałam cię, a ty tak... Szczotka!
Aha. No i nieźle, tak, tak, tu się suszą ręczniki z rana. To jest najlepsze miejsce, wiecie, w łazience to one nie mają, okna nie mamy w łazience, więc o, zapalimy trochę, bo jest lipa. Tak, no, zostawimy tak.
Zaraz wam pokażę, jak ja się wystylizowałam. Nic specjalnego. Powinnam zrobić trening, ale rano się dzisiaj nie wyrobię, więc zrobię go raczej później. O, jak teraz na niebiesko jest, mam kolory. W ogóle widzę, że wieje i powiem wam, że wczoraj, jak wychodziłam na ogródek, to pierwszy raz czułam, że to powietrze już jest takie zimne, po prostu jakby zima szła. I naprawdę, i Lila mi się pyta, jak będzie, no i mówię jej, że raczej zimno, więc idzie w płaszczyku. Widzę, że jest też pochmurnie, może padać. Ja zajadę, jak zawiozę Lilę do Range'a. Parę rzeczy szukam takich, wiecie, drobnych jeszcze a propos ozdobienia mieszkania na jesień.
Mama, jest naprawdę tak zimno?
No chłodno, nie aż tak, wiesz, że mróz i rękawiczek nie musisz jeszcze. Ale jest już chłodno. No, w każdym bądź razie zajadę jeszcze do sklepu, zobaczę parę rzeczy do ozdobienia i powiem wam, że myślę, że nie będę tak przesadzała z tymi ozdobami, bo już w salonie mam zrobione w sumie, ale jakieś lampeczki może by się jedne, może na schody coś, jakoś tak wiecie, albo jakiś wieniec na drzwi. Tylko jak przyczepię ten wieniec, to później on tak krótko jest, wiecie, już świąteczne rzeczy później. U nas w ogóle w sklepach już większość rzeczy jest bożonarodzeniowych i świątecznych i one praktycznie pojawiły się na równi z tymi jesiennymi i na Halloween. I powiem wam, że nie podoba mi się to, dlatego że ja idę, chcę wam nawet pokazać coś jesiennego, a tu większość rzeczy jest już po prostu no, na święta. I więcej jest nawet tych na święta niż na jesień. Wam pokażę, moi drodzy, jak wyglądają te sausage rolls. Tak wyglądają. I teraz chwilę poczekam, aż ostygną i włożę Matysi. Tylko zastanawiam się, w co ci włożyć, żeby one się tak nie zadusiły. Coś trzeba pokombinować, wiesz?
Weź nie wiem.
A Matysi włożymy w to.
Ale dostałam mój klucz do lokera.
Bo wy macie naprawdę ciężkie plecaki. Pytaliście się właśnie, pamiętam w komentarzach, teraz mi się przypomniało, czy Mati nosi jakieś książki. Mati nosi na przykład książkę do czytania, niecodziennie, którą wypożyczy w szkole. I czasami jakieś po prostu swoje testy, kartki, jeden taki, wiecie, większy zeszyt i tyle. I ona nie nosi w ogóle i może zostawiać to w szafeczce, gdzie ma kluczyk do tej szafeczki w szkole, także ona nie nosi. Matysia musiała już iść otworzyć koleżance i poszła na górę. W każdym bądź razie chciała wam powiedzieć, że ona tak strasznie tych rzeczy dużo nosi i się ze mną już tu sprzecza. A prawda jest taka, że ona nie wie, ile wynosicie w Polsce i dla niej jej ilość jest dużo. Ale ja jej już tyle razy mówiłam właśnie, że wynosicie dużo, dużo więcej, że nie każda szkoła ma swoje szafki i że trzeba to dźwigać w tych plecakach, na tych dziecięcych plecach, co jest w ogóle według mnie bardzo, bardzo, bardzo słabe, bo potem ludzie narzekają na ból pleców i tak dalej, dzieci rosną, to się robią od razu różne, wiecie, skrzywienia. Ja sama miałam wadę postawy, pamiętam, pewnie mam nadal, W 8 czy w 7 klasie podstawówki i ja dźwigałam naprawdę ciężki plecak, a ja do szkoły miałam z 7 kilometrów, gdzie szłam do przystanku, słuchajcie, najpierw około 1,5 do 2 kilometrów, potem jechałam autobusem ileś kilometrów i jeszcze od przystanku do szkoły szłam, no takie, nie wiem, bym strzeliła niecały kilometr. Mnie będzie atakował, bo się chce bawić. O! <laughs> No i jeszcze się przejdę kawałek dalej. Rabuś jak jest taki już do zabawy albo zły, to już uszy do tyłu. Ała! <laughs> Co ty robisz? Au! Co ty robisz? Jesteś na YouTubie. Wszyscy widzą, że dokuczasz swojej pańci. Nie chowaj się. Nie chowaj się, jesteś publiczny. Pasy, młoda damo. Zobaczcie, jaka jest pogoda. Beznadziejna. Jeszcze do tego wieje. I feel coming. I feel coming. I już jestem po zakupach w HomeSense. Dosłownie jedną przebitkę Wam nagrałam, ponieważ tam jest tak kameralnie, jeszcze jest rano, bardzo mało ludzi i tak wiecie, nie chciałam nagrywać. Kupiłam jedną rzecz, pokażę Wam w domu. Kupiłam doniczkę, brakowało mi do wrzosu czy wrzosa? Poprawcie mnie. Brakowało mi do kwiata wrzos <laughs> jednej doniczki na stół. No i jadę dalej. Były dosyć fajne rzeczy, ale nie takie, wiecie, których ja dzisiaj po prostu szukam, ale i tak uwielbiam ten sklep. Kolejny sklep, moi drodzy. Przyjechałam do Redża i powiem Wam, że widzę, że dużo jest kwiatków na zewnątrz. Zobaczymy, co tam ciekawego. W BM-ie, jak szukacie wrzosów w Anglii, to jest przed wejściem chyba z 6 kolorów różnych wrzosów. Także polecam. Ja kupowałam też tam, ale wiecie, ja kupowałam jeden kolor. No dobra, śmigam do sklepu.
I to jest właśnie to, o czym Wam mówiłam, że ciężko jest kupić rzeczy jesienne, bo tu już zima, ale to zostawię sobie na inny odcinek, żeby Wam to ponagrywać oczywiście. I stwierdziłam, że robię jesieniarski haul zakupowy. Ja już wcześniej zakupiłam trochę rzeczy i już mam trochę tu poukładanych, ale chcę Wam w kolejnym filmie pokazać, jak ja tutaj zrobiłam, jak to ozdobiłam, ale teraz Wam pokażę to, co dzisiaj kupiłam. Więc tak, to kupiłam wrzos, ale tym razem jeszcze w kolorze zielonym, bo mam już jeden w innym kolorze, ale to zobaczycie innym razem. Takie wrzosy u nas kosztują 2,5 funta i będę tak po kolei wyciągała i Wam pokazywała. Kupiłam takie zwykłe LEDy, 10 sztuk, mogą się przydać, wiecie, jak będę chciała, żeby coś się tam leciutko świeciło w rogu, więc wzięłam takie po prostu białe, warm white, czyli taki ciepły biały. Kupiłam, moi drodzy, tacę. Szukałam długo tacy, to nie jest moja jeszcze wymarzona taca, ale jej kolory są takie niezobowiązujące. Chodzi mi o to, że ani to w złoty, ani ten środek do końca w szary czy w zielony. Jak wiecie, my tu mamy takie zielone, brązowe ozdoby, jak również czasami takie trochę rude. Więc wydaje mi się, że będzie pasowała ta taca, tym bardziej, że chcę tu poukładać różne rzeczy. I ta taca, nie było ceny w jednym miejscu, ale wydaje mi się, że 7,99 kosztowała, czyli 8 funtów, no to ponad 40 zł, tak mniej więcej. Kolejna rzecz, moi drodzy, to jest przepiękna rzecz, zaraz Wam pokażę, tylko muszę wyjąć coś ze środka, bo wpadło, co musiałam po prostu do tego dokupić. To jest taki piękny lampion, no po prostu rewelacyjny. Bardzo mi się kojarzy z zimą, z jesienią. Zobaczcie, on jest cudny. W środku ma taki pojemnik szklany, prawda? I tu wkładacie sobie albo prawdziwą świeczkę, albo po prostu taką sztuczną, że tak powiem. I ja kupiłam tu właśnie do domu takie realistyczne oświetlenie wanilia napisane. I za to oświetlenie zapłaciłam 2,59, 2,60 funta i to jest na baterię. Ciekawe, czy są baterie w środku. Miałam kupić baterię przy kasie, zapomniałam. A to kosztowało 10 funtów, ale to mi się strasznie spodobało. To wiecie, to jest ozdoba, która Wam posłuży nie tylko jesienią, bo jest po prostu śliczna. Sami zobaczcie. I te serduszka, będzie pięknie to wyglądało. Ja bardzo lubię takie ozdoby do domu, gdzie jest wykończenie w drewnie. Ja bardzo lubię takie ciepłe wykończenie wnętrza. I teraz przejdźmy dalej. Kupiłam świeczkę. Świeczkę jedną, jedyną, która będzie mi się kojarzyła właśnie z zimą ogólnie, z jesienią też. Kolor ma taki, widzicie, pomarańczowy. Zapach to jest pomarańcza i ogólnie taki, wiecie, zapach pomarańczy, cynamonu. Pięknie pachnie, powiem Wam, że ona też była niedroga z tego, co kojarzę. Musiałabym jeszcze zobaczyć na Paragonie, ale na półce nie kosztowała więcej niż 4 funty. A zobaczcie, jaka to jest wielka świeca, więc wow, super. No i kolorek też taki pasujący. Kupiłam też trochę rzeczy do kuchni, więc tego Wam nie będę pokazywała. Następnie, jak widzieliście, wąchałam w sklepie różne zapachy. Jeden zapach w toalecie na dole mi się skończył, na przedpokoju już słabo pachnie, ale chciałam, żeby właśnie pachniało ładnie. I tu niekoniecznie stawiałam na takie ciężkie zapachy właśnie jesienne, wiecie, jak cynamon. One są piękne, ale ja lubię też bardzo świeże takie zapachy, takich perfum kobiecych i ogólnie świeże, więc stwierdziłam, że jak świeczka będzie, to zapach może już niekoniecznie taki. I ten zapach, ojej, to są damskie, normalnie damskie perfumy. Kwiatowe, damskie perfumy. Bardzo przyjemny zapach. Taki, wiecie co, taki zapach świeżości, prania świeżego. Więc tak to wyglądało i za ten zapaszek, wiecie, to są te zapachy z patyczkami, bo właściwie to nie każdy może wiedzieć, zaraz Wam pokażę. Macie patyczki i mamy tu, o, płyn. Fresh Cotton, tak się nazywa ten zapach. No i dobra, to zaraz będziemy to układać. Rabuś jest zafascynowany, bo ja wyciągam tutaj, wiecie, różne rzeczy, zakupy, więc dla niego to jest raj po prostu. No i kolejny zapach, tym razem wielki. Wzięłam taki zapach, kurczę, on mi się też bardzo po prostu spodobał. Tak wygląda opakowanie. Ja to kupowałam w Range'u. Nie będę może teraz otwierała, później Wam pokażę, no ale kupiłam jeszcze taki po prostu jeden większy, fajny zapach. Za ten większy zapłaciłam, wydaje mi się, że może nawet 7-8 funtów. I kupiłam w HomeSense doniczkę, brakowało mi doniczki, nawet chciałam trochę mniejszą, ale powiem Wam, że mały jest wybór takich mniejszych, ładnych donic. Ta donica też mi się spodobała, wpada w zgniłą zieleń, w beże, to też mi tutaj gra w pokoju i pasuje. No i to jest, widzicie, taka fajna, ciężka, ceramiczna, ale powlekana donica. Zapłaciłam 5 funtów za nią, także wydaje mi się, że jak za taką donicę to całkiem dobra cena.
No i co tu mamy? Oczywiście, jak jest jesień, nie może zabraknąć nowego kubka. Nie chciałam kubka typowo z dynią, ani nic w tym stylu. Chciałam po prostu kubek ładny, elegancki, który będzie mi pasował też do wnętrza, ale jednocześnie chciałam po prostu jakiś nowy kubek do picia kawy, herbaty i tak dalej. No, ale ten kubeczek wygląda w ten sposób. On kosztował około 4 funtów, myślę, że 4. To Wam mogę akurat pokazać do kuchni. O, widzicie? Różne brakujące takie elementy, łyżki i tak dalej. No dobra, także pomału tutaj szykuję i w kolejnym filmie zobaczycie, jak przystroiłam salon przede wszystkim, bo na tym się skupiam. Mam nadzieję, że ten film jesieniarski Wam się podobał. No i widzimy się w kolejnym filmie VLOGTOBER, bo zawsze zapominam, jak to się nazywa.